Cześć, witajcie, jestem Borys, a to kolejny odcinek serii Roblox madcity. Doszedł update, gdzie można było sobie wszywać takiego słodziaka. Chyba ładniejszego psa w Robloxie jeszcze nie było. Weźmy sobie kosteczkę dla niego. I chodź, chodź po torze, przejdźmy. Ale grzeczny. Do basenu i... Aport! No łap! I przyniesie? Przynieś, przynieś. Czy, ale co jak się stanie, że tam wrzucę? Ale byłoby śmieszne. No i od razu... Ej, poczekajcie. Nie nadałem mojemu psu imienia. No i nazwijmy go... B R N I. Bernie nazwijmy tego psa. Adopt. Mamy Berniego, patrzcie. Bernie, umiesz tak samo aportować? Bernie, łap! Łapiesz to. Grzeczny Bernie. Chodź, chodź. Przejdziesz tu? Chodź. Pa jaki, pa jaki grzeczny. Trzyma kosteczkę w pyszczku. Dasz? Dzięki. Ej, a ciekawe co, co... No i nie mam kostki. I ucieczka! <laughs> Yy, dobra, daj kostkę. Ej, a ty możesz do mnie wsiąść. Wezmę swój latający pojazd. Ej, a ty możesz ze mną do auta wsiąść. Mamy psa w aucie, ale fajnie. I lecimy z naszym pieskiem. Poszukajmy jakiegoś kryminalisty, który sobie na przykład będzie biegł. Niech nasz pies mu coś zrobi. Ciekawe, co on pies robi, tak no właśnie. Tak a propos, ciekawe, co pies robi. Strasznie mnie to ciekawi. E, nie, chyba nie zabija. Jakby zabijał, to by było zbyt O P. Wtedy każdy by grał tylko policją. Tak, ścigamy e, jakiegoś kryminalisty. Na, moje auto jest troszkę bardziej dobustowane. Halo, nie mogę nic zrobić. Ej, nie mogę nic zrobić. Halo, a jak ja mam się teraz dostać? Nic nie mogłem robić, mogłem tylko strzelać. Szybko w górę, w górę leć. Albo poszukajmy kogoś innego, bo tego będzie ciężko złapać. Mój pies go nie powali przecież. Fajnie byłoby powalał. Ale to by było dobre kombo. Powalenie plus... Yy, no właśnie, powalenie i yy, paralizatorek. Ojeju. Piesia? Bernie, łap kosteczkę. Daj kosteczkę.
I rzut. Bernie. Słodki nasz piesek. Chodźmy. Chodź, Bernie. Bernie, atakuj tego typa. O nie, zginąłem. Zabił mnie drugi kolega jego. Berniemu się nic nie stało? Bernie, gdzie jesteś? Zabrał moją kosteczkę. A ta do czego służy? A, to się słabo rzuca, patrzcie. Ta jest na blisko, a ta na daleko. Więc ja wolę tą na daleko. Większą, masywniejszą i, i piękniejszą. Dobra, tym razem nie ma niku. Pobiegnijmy na piechotę. Nie no, żartuję, to by długo trwało nawet. Wsiadaj, piecho. Wsiadaj i lecimy, typie. Lecimy. Lecimy sobie pięknym autkiem. Z tyłu wiozę psa. Czekam na kryminalistów, żeby zabić szybko ich. No żartuję, nie będę śpiewał teraz. Dajcie znać w komentarzu, czy mam zaśpiewać i wymyślić historyjkę o Bernim. Albo napiszcie w komentarzu, jak ma się nazywać Bernie, Bernie, a zmienimy mu imię. Może ktoś napisze na przykład, nie wiem, Lu- Lukas. Lukas, typowy brudas, zawsze mi się z typowym brudasem kojarzyło. No nie chcę znowu zginąć. Mój pies mi w ogóle nie chce pomóc. Pomocy. Dostałem złą replikę psa. Halo. Chciałbym chociaż jedną osobę złapać. Nie, bez tym razem znowu. To musiało być tak, że, kto, że ktoś właśnie idzie tak jak tatu i za nim bieg, za, i po prostu sobie biegnie. A nie tak jak oni, że sobie latają. To by było łatwiejsze do złapania wtedy. Ale ja i tak nie narzekam. Mi się tam podoba. A pojedźmy, może ktoś ma jetpack już. Na syrenach nie, żeby nie wystraszyć kogoś.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy z tym śledziem. Teraz tu skręcamy. No nie. Myślałem, że jednak się ktoś odważy i będzie chciał mieć jetpack, ale jak widzę, nikt nie chce mieć jetpacku, to lecimy. Ty, to to lecimy, lecimy sobie. A co pod Q jest? Ej, ktoś wie, co jest pod Q? Ej, napiszcie, co jest pod Q. A nie, pod Q jest róża wiatrów. Okej. Nie jestem kryminalistą, po co ja tu jadę? Szybko. Nie, no i turbo zużyłem. Pieś! Jak ty tam żyjesz? Szy- chodź! Chodź szybko nabiję. Ej, a ciekawe, co się stanie, jak wezmę motor i posadzę tam e, psa. Pies zniknął. Haha. Ale ma śmiesznie syreny motor umiejscowiony. Bum. Pies! Nie tak się wysiada z auta. Najładniejszy pies, jakiego był, jakiego można zobaczyć w Robloxie. Halo. Tu miało być mnóstwo kryminalistów. Ja nie rozumiem, o co chodzi. Miałem połapać tylu, że aż strach. O, ale tu już ktoś idzie. Piecho, czekamy. Atak. Atakuj, pieś! On ma taką fajną minę, jak się go atakuje. Jak o kogoś... No zaatakuj tego typa. Nie pozwól mu... Nie wiem, co on sobie myśli, że, że wygra z psem. Ale muszę go złapać. Nie, hańba mi będzie, jak tego bambika nie złapię. Ale on ma shotguna, a ja nie. To nie fair w sumie. Hańba, hańba mi, hańba mi. To, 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 to ja. Tym razem to ja. Dobra, będzie, będzie fair. Jeżeli nie będzie mnie zaczepiał, to będzie zabawa. Jeżeli będzie mojego psa zaczepiał, będzie zabawa. Szybko.
Giniesz! No przynajmniej nie mam już hańby wiecznej. Halo. Ten, kto, do, kto tu strzelał do kolegi policjant? A to ten typek. Atakuj go! Mój piesiek. Atakuj klauna z Koszalina. Jest! Hańba mi nie jest! A teraz patrz, jak to boli, jak się komuś strzela prosto w głowę. Widzisz? Niemiło, prawda? To, to zostaw niektórych ludzi. Pies, chodź. Wsiadam. I złapałem jednego, czy dwa? Dwóch chyba gości złapałem. Nie, jednego. Dobrze. I spróbujmy kogoś jeszcze złapać, bo tamten mnie zabił. No to przynajmniej jedną osobę złapaliśmy. Nie, nie przypisuję mi <laughs> jakoś strasznie bardzo szczęście, ale zawsze coś. Albo poczekajmy przy wyjściu piramidy, będzie śmiesznie. W końcu mamy kłada policyjnego, łatwo będzie przeżyć. A, w ścianę. I to driftem jedź, ziom. Albo, nie wiem, pod, pod co podjechać, pod e, piramidę czy pod diaksik. Bardziej od piramidy lubię diaksy. Ale teraz pościg! Ścigamy tego typka, o tutaj. No zaatakuj go wreszcie. O, ty nawet dużo byłeś wart. Ale masz nieskończoność H P, to nie fair. I no co za cheater! Stalowa głowa! Ale ładne auto miał. Muszę przyznać, ładne auto miał. Piesio, jedź pod... Pi- znaczy biegniemy pod piramidę. A, to nasi. No niestety nasi. Patrz! Ich też pies nie potrafi wysiadać z automobili. No po prostu napiszcie w komentarzach pies, a przypnę wam serducho. Atakuj! Nie zadziera się z moim najlepszym kolegą. O, odblokowaliśmy taniec. Jak fajnie. Aż musimy sobie zatańczyć. Nie, pony. Pony, to było pony.
Nie, to nie to. Może to. <laughs> Albo napiszcie w komentarzach, czy się mylę. Pony, o to. <laughs> Ej, taki taniec jest dos- dokładnie w Fortnite. Poczekaj, pies, nie rusz się. Aż screena sobie strzelę. Poczekaj, teraz zatańczę i, sk- i znowu screenika sobie strzelę drugiego. Jeszcze tak? Boże, ale to słodko wygląda. Patrzcie. Ja sobie skaczę. Dobra, chodź pies. Mam nadzieję, że ciebie się nie da zabić. Przetestujmy. Dobra, jesteś niezniszczalny. Chociaż strasznie się boję, że nie wziąłem kosty, że ty wpadniesz mi tam do dziury, ale tam lecą jakieś typki. Chodź, ukryj się. Ukryj się, pies. Spróbujmy go złapać. No łap! Łap jeszcze! Mógłbyś pomóc. Oho! A tak się chwal... A tak... A y, mówiłem, że nie mam honoru, że... A ciebie już nie chciałam dobijać, sorry. Pozdrawiam Damiana. Spoko był. Przez przypadek musiałem go zabić. Dobra. Mój pies już upolował tyle zdobyczy. Powinienem mu dać kostkę, ale ja nie mam kostki. Łe, łe, łe. A więc skoczmy sobie, skoczmy sobie. Czy tam ktoś jest? Pies, atakuj go! Albo poczekamy sobie przy wyjściu. O, przeteleportował się. Czyli w sumie... Halo, pies? Pies! Nie mów, że... Mówiłem nieśmiertelne to. Mam... Teraz możemy mieć na zawsze nieśmiertelnego towarzysza. I robić na nim... Pony! O, dostałem dwanaście tysięcy. dwa tysiące. Ucieczka? Ale, ale to jest piękne. Więc jeżeli ktoś chce mieć niepowtarzalnego swojego pieska, to niech go skastomuje. A na koniec odcinka specjalnie dla was dowódca Piecho ze słynnym kowbojem. Poczekajcie. Telefon. I...
To bye bye. Pa, pa. Ej, patrzcie, moje ręce są dokładnie tego samego koloru, co ta piramida, prawie ich nie widać. To do widzenia!